Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się błędem P zero sześć zero pięć, który oznacza błąd wewnętrznej pamięci ROM modułu sterującego. Jest to dość powszechny problem, który może dotknąć wiele różnych modeli samochodów. W tym filmie wyjaśnię, czym jest ten błąd, jakie są jego objawy i jak go naprawić. Pokażę również, jak zdiagnozować problem za pomocą narzędzia diagnostycznego O B D dwa. Jeśli masz problemy z błędem P zero sześć zero pięć, koniecznie obejrzyj ten film. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kodzie błędu P zero sześć zero pięć, który pojawia się w kartach Auto dwadzieścia cztery. Ten kod oznacza błąd wewnętrznej pamięci ROM modułu sterującego. Co to oznacza? Pamięć ROM to rodzaj pamięci, która przechowuje ważne informacje o działaniu samochodu, takie jak dane o kalibracji czujników, ustawienia silnika i inne. Jeśli ta pamięć ulegnie uszkodzeniu, moduł sterujący nie będzie mógł prawidłowo działać, co może prowadzić do różnych problemów z samochodem. Jakie są objawy błędu P zero sześć zero pięć? Objawy błędu P zero sześć zero pięć mogą być różne, w zależności od tego, jak poważne jest uszkodzenie pamięci ROM. Niektóre z najczęstszych objawów to zapalenie się kontrolki Check Engine, problemy z uruchomieniem silnika, nierówna praca silnika, spadek mocy, zwiększone zużycie paliwa. Co zrobić, gdy pojawi się błąd P zero sześć zero pięć? Jeśli pojawi się błąd P zero sześć zero pięć, ważne jest, aby jak najszybciej udać się do mechanika. Mechanik będzie w stanie zdiagnozować problem i naprawić go. Jak naprawić błąd P zero sześć zero pięć? Naprawa błędu P zero sześć zero pięć zwykle polega na wymianie modułu sterującego. W niektórych przypadkach może być możliwe naprawienie uszkodzonej pamięci ROM, ale jest to rzadkie. Koszt naprawy Koszt naprawy błędu P zero sześć zero pięć może się różnić w zależności od modelu samochodu i warsztatu. Zwykle koszt wymiany modułu sterującego wynosi od kilkuset do kilku tysięcy złotych. Podsumowanie: kod błędu P zero sześć zero pięć to poważny problem, który może prowadzić do różnych problemów z samochodem. Jeśli pojawi się ten błąd, ważne jest, aby jak najszybciej udać się do mechanika. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam zrozumieć, czym jest kod błędu P zero sześć zero pięć i jak go naprawić. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie.
Kod błędu P zero sześć zero pięć oznacza, że w module sterującym silnika E C M wystąpił błąd wewnętrznej pamięci ROM. Pamięć ROM to rodzaj pamięci, która przechowuje ważne dane i instrukcje niezbędne do prawidłowego działania silnika. Błąd P zero sześć zero pięć może wskazywać na uszkodzenie tej pamięci, co może prowadzić do poważnych problemów z silnikiem. Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu błędu P zero sześć zero pięć. Uszkodzenie pamięci ROM. Najczęstszą przyczyną kodu P zero sześć zero pięć jest uszkodzenie pamięci ROM w module sterującym silnika. Może to być spowodowane wadliwym modułem, przepięciem lub uszkodzeniem mechanicznym. Problemy z O K. Uszkodzone lub skorodowane przewody prowadzące do modułu sterującego silnika mogą również powodować kod P zero sześć zero pięć. Problemy z zasilaniem. Niestabilne napięcie zasilania modułu sterującego silnika może również prowadzić do kodu P zero sześć zero pięć. Typowe objawy kodu błędu P zero sześć zero pięć to zapalenie się kontrolki Check Engine. Kontrolka Check Engine zapali się, gdy moduł sterujący silnika wykryje błąd. Problemy z uruchomieniem silnika. Silnik może mieć problemy z uruchomieniem lub może w ogóle nie uruchomić się. Nierówna praca silnika. Silnik może pracować nierówno lub szarpać. Spadek mocy silnika. Silnik może mieć zmniejszoną moc. Zwiększone zużycie paliwa. Silnik może zużywać więcej paliwa niż zwykle. Aby zdiagnozować kod błędu P zero sześć zero pięć, należy użyć skanera O B D dwa. Skaner O B D dwa to urządzenie, które podłącza się do portu diagnostycznego samochodu i odczytuje kody błędów z modułu sterującego silnika. Po odczytaniu kodu P zero sześć zero pięć należy sprawdzić stan pamięci ROM w module sterującym silnika. Można to zrobić za pomocą specjalistycznego oprogramowania diagnostycznego. Naprawa kodu błędu P zero sześć zero pięć zależy od przyczyny problemu. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzeniem pamięci ROM, moduł sterujący silnika będzie musiał zostać wymieniony. Jeśli problem jest spowodowany problemami z O K lub zasilaniem, te problemy będą musiały zostać rozwiązane. Kod błędu P zero sześć zero pięć może być poważnym problemem, który może prowadzić do uszkodzenia silnika. Jeśli podejrzewasz, że Twój samochód ma kod błędu P zero sześć zero pięć, zaleca się jak najszybsze skontaktowanie się z mechanikiem.